Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Powiem wam, no trochę syf tu, blisko. Tam w ogóle ktoś ma dom na plaży. Ale powiem wam, że ciekawe miejsce. Zaczynamy dzień czwarty. Dzisiaj sobie podjedziemy już dzisiaj bliżej mety. Ale zostawimy sobie na dzień finałowy jeszcze z 200 km, bo do celu zostało nam około 800. Nawet chyba niecałe. Piękne te tureckie autostrady. Naprawdę jedzie się po nich, nawet Polonez po 120 potrafi jechać. O i tam widzicie, tam jest nasz kemping, także pobudka z widokiem na morze. Przemieszczamy się małymi kroczkami w kierunku mety, ale musieliśmy zrobić małą przerwę na wpieprzanie. Chwilowo się rozdzieliliśmy.
Częstujcie się, pyszne.
Rozumiem, że chcesz mieć nagrane, jak silnik wybucha.
Tak, robię wszystko, żeby nagrać ten moment, jak silnik wybuchnie, bo spalanie stukowe mam już chyba 10 km. Ja tylko odliczam, kiedy tłoki wybuchną, zatrą się, pękną, dziura się zrobi, albo się zawory wypalą. Albo się świece stopią. Coś tam na...
Kurwa, no czy ta góra się nie skończy?
Także dojazd do mety zaczyna być
Gdzie mety? Jest już 500 km, 700 jeszcze.
pod znakiem zapytania zaczyna być dojazd do Giresunu.
Po płaskim byśmy dojechali, no ale po takich szczytach.
Tu jest cały czas pod górkę, to się nigdy nie skończy.
23 na godzinę ciężarówką pod górę.
Ale jaki ładny obrazek. Taka prędkość przelotowa na Turcji.
I za każdym zakrętem patrzę, że to pewnie już tutaj będzie szczyt tej góry, na którą wjeżdżamy od półtorej godziny. Ale chyba jest.
Wygląda, że to jest chyba już jest koniec tego podjazdu.
Silnik ugotowany, ja ugotowany.
Ja już przerażony. Jedziemy dalej, to zobaczymy. Może się dojedzie.
To jest walka o przeżycie. Ale masakra, no nie jechałem takiego podjazdu w życiu. A Polonezem to już w ogóle.
Sondę lambdę już wypięliśmy, może będzie lepiej jechał, a tutaj mamy problem jeszcze w dolocie z klapką.
Jakaś klapeczka jest taka.
Że ona się w złą stronę otwiera i ciągnie cały czas gorące powietrze, a no zimno nie jest.
Może jest niepotrzebna. Ajdź, ajdź, ajdź.
Wszystko zimne.
Ajdź, ajdź, ajdź. No i co tam zrobić? Chuj wie. Ach, dobra.
Ja to bym jeszcze taką rurę tutaj machnął gdzieś dotąd, ale nie mamy z czego, nie? Dobrze, jedziemy na testy do najbliższej stacji, tylko pytanie, co pomoże, czy to, czy to?
Nie wiem, czy podpiąć to do sondy?
No w nocy z zimnym powietrzem jechał dobrze, nie? I sonda mu nie przeszkadzała.
Przynajmniej będziemy wiedzieć.
Czyli co, sonda wjeżdża z powrotem?
A, dotkniemy. Jak nie pomoże, to na następnej stacji. Ajdź!
To na następnej stacji dostanie
Tak, dodatkowy tuning.
jeszcze jeden tuning, tak jest.
Walka.
O kilkukilometrowe podjazdy o nachyleniu 5%, jak nie więcej. Ruszamy testować.
Ja już nawet nie mam siły wysiadać z tego samochodu. Jest kurwa za ciepło. Jest za ciepło.
Co to ma być? To mi żart poloneza. Fajnie, meczet mamy naprzeciwko. Są i oni.
Dobry wieczór, jest 12:30 wieczorem, w nocy. Skończyliśmy czwarty dzień naszej przygody złombolowej. Chłopaki się właśnie logują do hotelu, pozostałych już nie zobaczycie, bo leżą w łóżkach. Dojechaliśmy do miejscowości Samsun, która jest już 190 km chyba od Giresun. Więc jutro dojeżdżamy tylko i wyłącznie na metę. Ostatnie 190 km, około 12 się zbierzemy stąd, żeby się wyspać, bo niestety ostatnia noc na tym kempingu była przysrana, tam jest głośno. No nie da się na kempingu normalnie wyspać. Więc taka zapadła decyzja, że dzisiaj śpimy w cywilizowanych warunkach, żeby się w cywilizowanym miejscu ogarnąć i żeby jutro na metę wjechać zadowolonym, a nie umęczonym. I jeżeli wszystko dobrze pójdzie, to oczywiście stawiamy się jutro na mecie. Dzisiaj nie obyło się bez przygód, bo karawan nie chciał za bardzo jechać. Kombinowaliśmy z Kamilem, jak tam wcześniej mogliście zobaczyć, z jakąś klapką w dolocie. Wywaliliśmy sondę lambda, bo nie dało się jechać, a spalanie stukowe było takie, że prawdopodobnie wypalimy dziurę w tłoku większą niż cały Polonez. Dzisiaj możemy podsumować też, że przejechaliśmy łącznie od wyjazdu z domu 3140 km, chyba tak Michał mówił przed chwilą, że 3140 km zostało przejechane od wyjazdu z domu. No to już jest ponad plan, już jest mocno ponad plan. Zapraszamy do jutrzejszej relacji. Mam nadzieję, że jutrzejsza to będzie właśnie nasza wizyta na mecie. Dobrej nocy, trzymajcie się.